O, idzie do mnie po ugryzieniu, patrzcie. Przeprosiła mnie, przed chwilą zamiauczała. No, kochaniutka, nie chciałem. Tam ptaszki. Pan Kos i pani Kos. Działają razem. Żyją w parze. Co, Kiciusia, ugryzłaś mnie? No, nie gniewam się. Maluteńka. Patrzcie, patrzcie, <laughs> wiedziałem, że tam patrzcie, patrzcie. Kuleczka tak samo. Czy będziemy świadkami polowania? Spójrzcie. Ptaszki są tam, o. Wszystko widać teraz. Samiczka obserwuje. Nagrywamy polowanie, no. Dawaj, nie widzą cię. O, komunikują się. Dostrzegły kota, obydwa, obydwa ptaki. O, przyszła kuleczka. Patrzcie. Kuleczka przyszła, no, cześć. <gasps> Nie. Uciekaj, malutka. <laughs> Trzeba je odseparować. Ty poluj na ptaszki, a biedna kuleczka prosi.